Gdy spojrzę w twoje oczy, widzę morze snów. W głębiach twoich dusza tańczy, jakby świat był nasz. W każdym uśmiechu twoim słońce wschodzi znów. Miłość nasza wieczna, jak gwiazd wieczorny blask. To ty jesteś moją miłością, w sercu mego życia rytm. W każdej chwili z tobą, każdy dzień to piękny mit. To ty jesteś moją melodią, w duszy grającą cichy dźwięk. W każdym słowie, każdym geście, miłość nasza to nie lęk. Twoje dłonie jak obietnica, ciepła i tak bliska. W każdym dotyku twoim czuję, jak serce bije. W naszej miłości siła, co daje nam skrzydła, by wznieść się wysoko, gdzie tylko miłość żyje. To wznieść się wysoko, gdzie tylko miłość żyje. W każdej chwili z tobą, każdy dzień to piękny mit. To ty jesteś moją melodią, w duszy grającą cichy dźwięk. W każdym słowie, każdym geście, miłość nasza to nie lęk. Pod gwiaździstym niebem, gdzie cisza śpiewa nam, dwie dusze splecione w jedno, w tańcu pod księżycem trwa. Niechaj czas się zatrzyma, gdy jesteśmy razem tak. Miłość.